Pawłowski Adam, Stowarzyszenie OVUM, a dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o prawnych aspektach konkubinatu.
Konkubinat, definiowany jako trwały związek dwojga ludzi żyjących wspólnie bez formalnego zawarcia małżeństwa, jest zjawiskiem coraz bardziej powszechnym w Polsce. Mimo tego, polski system prawny nie przyznaje takiemu związkowi statusu równego małżeństwu, co rodzi wiele problemów prawnych. W niniejszym artykule omówiono wybrane aspekty ochrony prawnej konkubinatu, powołując się na aktualne przepisy prawa oraz doktrynę. Polskie prawo cywilne nie przewiduje żadnych szczególnych regulacji dotyczących konkubinatu, w przeciwieństwie do małżeństwa, które podlega szczegółowym przepisom dotyczącym wspólnoty majątkowej, dziedziczenia czy alimentów. Konkubinat traktowany jest jako związek nieformalny, niepodlegający żadnym szczególnym uregulowaniom prawnym. Kwestie majątkowe w konkubinacie rozstrzygane są na podstawie przepisów ogólnych prawa cywilnego, w szczególności zastosowanie mają tu przepisy o współwłasności oraz o bezpodstawnym wzbogaceniu. W przypadku zakończenia konkubinatu, jeśli jeden z konkubentów domaga się zwrotu środków finansowych lub majątku przekazanego drugiemu, konieczne jest udowodnienie ich nakładów na wspólny majątek lub korzyści majątkowych osiągniętych kosztem jednej ze stron. W praktyce często konieczne jest przeprowadzenie dowodu z dokumentów lub zeznań świadków, co może wydłużyć postępowanie. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych aspektów konkubinatu jest brak ustawowego prawa do dziedziczenia po konkubencie. Konkubenci mogą zabezpieczyć swoją sytuację poprzez sporządzenie testamentu, jednak wiąże się to z koniecznością spełnienia określonych wymogów formalnych. Testament może być sporządzony w formie aktu notarialnego, co dodatkowo zabezpiecza przed ewentualnymi sporami. Należy również pamiętać, że osoby dziedziczące na podstawie testamentu mogą być zobowiązane do zapłaty zachowku na rzecz spadkobierców ustawowych. W praktyce oznacza to, że nawet jeśli konkubent zostanie wskazany w testamencie jako jedyny spadkobierca, krewni zmarłego mogą wystąpić z roszczeniem o zapłatę zachowku, co może znacząco wpłynąć na sytuację finansową. Konkubenci nie posiadają automatycznego prawa do uzyskiwania informacji o stanie zdrowia swojego partnera, ani do decydowania o jego leczeniu w sytuacji nagłej. Prawo do informacji o stanie zdrowia pacjenta oraz do wyrażania zgody na leczenie przysługuje osobom wskazanym przez pacjenta. Dlatego też zaleca się sporządzenie odpowiedniego oświadczenia w szpitalu lub placówce medycznej, aby konkubent mógł uzyskać dostęp do informacji medycznych w przypadku choroby lub wypadku partnera. Kwestia kontaktów z dzieckiem jednego z konkubentów po rozpadzie związku jest szczególnie skomplikowana. Prawo do kontaktów z dzieckiem przysługuje rodzicom. Osoba będąca konkubentem rodzica może jednak wystąpić do sądu o uregulowanie kontaktów, jeśli wykaże, że łączyła ją z dzieckiem szczególna więź emocjonalna i że kontynuowanie tych kontaktów leży w interesie dziecka. W orzecznictwie polskich sądów podkreśla się, że dobro dziecka jest nadrzędną wartością przy podejmowaniu decyzji o kontaktach.
Kontynuowanie kontaktów między dzieckiem a osobą, z którą dziecko łączy silna więź, może być uzasadnione, nawet jeśli osoba ta nie jest rodzicem. Konkubenci mogą korzystać z ochrony przewidzianej w przepisach dotyczących przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Choć regulacje te odnoszą się głównie do rodzin w sensie formalnym, orzecznictwo sądów wskazuje na możliwość objęcia ochroną również osób żyjących w konkubinacie, zwłaszcza gdy mają wspólne dzieci. W sytuacjach nagłych osoby doznające przemocy mogą wystąpić o nakaz opuszczenia mieszkania przez sprawcę. Konkubenci posiadający wspólne dzieci mogą korzystać z przepisów dotyczących władzy rodzicielskiej i obowiązku alimentacyjnego. W przypadku sporu dotyczącego opieki nad dziećmi, sąd opiekuńczy kieruje się przede wszystkim dobrem dziecka, niezależnie od statusu związku rodziców. Konkubenci mogą również zawierać porozumienia dotyczące podziału obowiązków rodzicielskich i kontaktów z dzieckiem, które następnie mogą być zatwierdzone przez sąd. Polskie sądy wielokrotnie zajmowały stanowisko w sprawach dotyczących konkubinatu. Wskazywano między innymi, że związek konkubencki nie rodzi automatycznie współwłasności majątku nabytego w czasie jego trwania, chyba że strony wyraźnie to uzgodniły. Podkreślano również, że ochrona kontaktów z dzieckiem powinna uwzględniać specyficzne okoliczności związane z konkubinatem. Brak kompleksowych regulacji prawnych dotyczących konkubinatu powoduje, że osoby żyjące w takich związkach muszą polegać na ogólnych przepisach prawa cywilnego oraz na indywidualnych uzgodnieniach między sobą. W celu zabezpieczenia swoich praw warto rozważyć zawarcie umowy partnerskiej, sporządzenie testamentu czy korzystanie z mediacji w przypadku konfliktów. Jednocześnie istnieje potrzeba nowelizacji przepisów w kierunku większej ochrony prawnej dla konkubentów, co pozwoliłoby na lepsze dostosowanie polskiego prawa do współczesnych realiów społecznych.
Nikt oczywiście nie oczekuje tego, żeby konkubinat zrównać w pełni z prawami przysługującymi małżonkom, chociażby z tego względu przewidywane są dalsze regulacje dotyczące relacji, które nie dotyczą małżeństw, a jednak dotyczą związków, jakby nie patrzeć, partnerskich.